Odchodzisz, gaśniesz nagle, jak płomień świecy, i ból zostaje dotkliwy, i cisza za nim się wlecze. Dom, pieniądze, sława to już niepotrzebne rzeczy. Kiedy leżysz martwa, łzami okryta rozpaczy. Jak to łatwo powiedzieć, przemijanie jak jesień, jak sen krótki, pożegnanie na chwilę. Lecz gdy kiedyś przeminiesz tak na wieczność całą, to gdybym cię szukała w parku, na przystanku i w sklepie, w listopadzie i w maju, to odnajdę jedynie łzę na twarzy zaschniętą po rześkim poranku.